No widzicie, już potrenował on. Nie no, nieźle to działa. To jeszcze chciałem jeszcze pokazać, gdzie, co można trenować w tym, nie? Więc ten, no trochę dużo rzeczy. Co, no, kick defense można trenować, to jest ważne. Co jeszcze można trenować? Od kolanek. Defensywę. No to są dwie rzeczy, które są najbardziej przydatne dla mnie. I jeszcze to można trenować, defense, jak ten, obalenia i obalenie samo. Tutaj myślę, że trzy rzeczy potrenuję i zobaczymy się już. Dobra, jestem. Właśnie siostro oglądaliśmy moje stare filmiki. Się śmialiśmy ze mnie, jaki głos miałem. <laughs> Czy widzicie, że sześć miesięcy minęło, mi się tak głos zmienił? Każdy wie dlaczego. Kurde. <laughs> Nie no, chory byłem. Chory, no, chory byłem. Cisz to, Oli, ja wiem, że kiedyś śpiewałem ładnie. Znaczy, no, dalej śpiewam ładnie. Ale też śpiewam, no, ale nie mogę już tak wysoko. Niestety. Co ty, babo, masz? Co, co, co zrobiłeś? Dobra, chodź się walczyć ze mną, ty nie masz szans. O, Rosjaninka ten prawie trzeba rozwalić. Jeżeli miał coś do Rosjan. Chyba.
O nie, to
Dobra. Yy, yy, yy. Rosjaninka, jak się to mówi? Jak się to odmienia w ogóle? Nie wiem. Rosja... Rosjanin, nie? A... Dobra, dup to mam. Po co mam odmieniać? Po co mam odmieniać? Nikogo nie będę odmieniał. Pol... Jestem Polakiem. No. Tyle starczy, że wiem. <laughs> No niższa jesteś o wiele, tego też tak bardzo nie widać, widzę. Jeszcze, o, ładnie dostała. Dobra. Połóż się, spróbuj położyć, bo ostatnio trenowałem się położenia. Dobrze, dostała pysk. To jeszcze dziewczynka nie mają pysku. Dobra, połóż się na ziemię. Po, powaliłeś się, ale nie, nie bije się dalej? Typie. Kopniaka teraz daj. Kurde, trenowałeś tak dużo kopniaków. <gasps> I co ona zrobiła, co ona zrobiła? Walnij ją, walnij ją, walnij ją w łeb, walnij ją w łeb. Czemuś mnie rozwaliła? Kurde. Wal. Właśnie mnie dziewczyna rozwaliła.
Nienawidzę, nienawidzę pani Uli, ta, która wtedy z nami tam pojechała.
To nie była pani Ula.
Była.
A może i ta?
Ze Sielca. Była, z Sielca była taka pani fajna od angielskiego.
Nie pamiętam.
I doszła nowa za panią. I była nowa.
Ty, ty ja nie wiem czemu on tak słabo ko używa kopniaków.
I ja ją nienawidziła. I ona nie była dobra.
Ma takie dobre kopniaki, jak nie używa. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Koszu. Nie, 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 Cecil, nie chcę tego. Żartowałem. Nie mogę trenować od tego gościa, bo ten gość go już nie uczy kopniaków. W ogóle. Zapomniałem. Uuu. A ten go więcej nie, nie potrenuje. A ten za osiem go aż potrenuje. Ale dwie minuty to trwa. Ludzie. Dobra, ale zobaczmy, dlaczego tak słabo. Dlaczego on w ogóle nie chciał bić z nogi? Co on? Ma lepsze przecież kopniaki niż nogi. Czy ten? Bo ustawiłem balans. Balans, ale... To jest defense, nie?
A w tym sensie. Tutaj też tam miałem ustawione tak. Znaczy to, to pozmieniam trochę. Tak. Low kicki to on ma też dobre, więc powinien mieć tak samo ustawione jak ten, nie? Kolanka nie ma za dobrego, ale już lepsze ma kolanka niż ten. Niż... Niż łokieta. Z łokieta, no. Dobra, <laughs> się zaciąłem. <laughs> Słuchaj, jak śpiewam X D. Zamiast gadać do nagrywania, nie?
Sorry, zagapiłam go.
To mojej siostry wina. <laughs> No i ma się miejcie przeniesienie. <laughs> To nie moja wina. Nie no, sobie zarąbisty to było.
Bu. Mnie teraz trzepło normalnie.
To właśnie łokieć mam takie słabe?
Piszę L Z M, nie
Ty, ja łokieć ci w ogóle nie powinien używać. Czy ja to muszę zmienić? Mam dziesięć na łokieciach. Źle zrobiłem znowu. Mhm. dziesięć. Elps. No myślę, że... Tak, kolanek też będziemy mniej używać, myślę, że tak z pięćdziesiąt. Myślę, że możemy dać teraz setkę nawet. Uderzenia też są dobre, więc powinniśmy dać je trochę mocniej. Low kicki też są tak samo, nawet lepsze bym powiedział. No, nie, chyba takie same. Sprawdzimy to. O nie, proszę nie słuchaj takich piosenek.
Nie chciałam tego.
Y. O, bardzo podobnie są. Bardzo podobnie. Dobra. Y.
Piszę L Z M,
Więc zauważyłem, że teraz <clears throat> już mam bardzo dobre kanap ten, kanapki. E, ten, kopniaki. <laughs>
Piszę L Z M, piszę, piszę
Wierzę w siebie. Boże, co ja odwalam. Plus sześć. Ale przy boxingu to będzie trwało dłużej, ale będzie plus sześć do trzech rzeczy aż.
Proszę przynieść ten najlepszy klimat.
Czy do tego też będzie wziąć? Nie, już nie. Nie, dobra, teraz będziemy ten, skoro nagrywam, to będziemy tak. Na razie. To będzie trwało pięćdziesiąt sześć sekund, to myślę, że dwa razy to zrobię. I...
Taką tak wygląda
Wrócimy do walki. A na noc, to i widać, która godzina jest, nie? Zrobię przez siedem godzin na nogi, myślę. Ta, siedem godzin na nogi. Zobaczymy, jak pójdzie to, jak będzie to wyglądać. Yy, ale przedtem jeszcze weźmiemy i niech potrenuje ten. Boże. Zapomniałem się na polsku, to. Mm. No i właśnie sofę tutaj dodam, nie wiem, czy zauważyliście. I drugi ten, bie do biegania. Bieżnie. Ściszy to, please, nagrywam! Prosi, prosiłem cię. Co mnie wierzę. Dziękuję. Będzie, będzie jeszcze odcinek z tego. Yy, znaczy, mam w planach yy, z U F C Mobile odcinek nagrać, ale mi trochę nie wyszedł, bo zapomniałem, że mam konto.
A za ile skończysz nagrywać?
Co?
Za ile skończysz nagrywać?
Na razie mi rozwaliła się połowa odcinka i będę musiał to sklejać. Nie wiem, czy mi się uda, jak się nie uda, to będę musiał zrobić nową kontynuację. Już raz miałem kontynuację, to za dobrze nie poszło, ze standoffa. Ale i tak się słabo sprzedał. Będę teraz starał się robić nawet miniaturki do tego wszystkiego.
A nie, jednak tego Minecrafta dwa miesiące temu nagrałem.
No widzisz, no. Tylko mocno się zło zmieni chyba nawet, nie?
I mam dwie łapki w górę.
No czuję różnicę w tym. Bo rzuciłem, właśnie, jest śmieszne, dzisiaj dopiero rzuciłem e, ten pierwszy odcinek z powrotu do walk stalowych gigantów, że tak powiem.
I jeden subskrybent.
No. E, I ten. No. Czuję się super. Koniec wakacji, ja w zasadzie, a dobra, rzucę, kurde. Znowu zacznę nagrywać, w sumie czemu by nie. I trzy subskrypcji mi weszły od razu. Tak się cieszę. Czuję, że w sumie jednak będę się starał nagrywać codziennie, ale nie wiem, czy to wyjdzie, dlatego od razu w jeden dzień. Dwa dni nagrałem tak, wczoraj rzuciłem, nagrałem dwa odcinki, dzisiaj już nagrałem chyba z sześć. Więc naprawdę nagrałem na zapas dużo. Żeby starać się naprawdę, chociaż co dwa dni wrzucać odcinki, jak się tak zapomnę jednego dnia, albo zabraknie mi odcinku, to będę się starał naprawdę teraz. Kurde, ale jednak może być ciężko, bo teraz szkoła się znów zaczyna. Dlatego nagram teraz, jak najwięcej się da. No. <clears throat> Za bardzo się boję horroru, żeby nie nagrywać. <laughs> Więc miałem w planach nagrywać horror z kumplem, ale o nie. Jak nagrywałem, tak się zesrałem.
Znowu będę teraz nagrywać.
Stwierdziłem, nie, no walcz, nie wrzucam.
Siemaneczko, widzowie, z tej strony Kot.
Za każdym razem mam tak samo. Albo siostry mi przeszkadzają, albo coś dalej.
Dzisiaj już nagrywam drugi odcinek w tym, o kurczę.
Kurde, i co? Co mi zostanie? No nic mi zostanie, nara. Nie wrzucę tego, bo mi wstyd.
Znowu zagramy w Robloxa.
Tylko tym razem zagramy właśnie w podłoga i lawa.
A jak mam tak wywalone, że już muszę to wrzucić, to potem, jak już to wrzuciłem, tak zastanawiam się, kurde, może na kanał publiczny to wziąć.
Wy możecie zostawić podobać kanał i dawać łapki w górę.
I wziąłem <laughs> najstarszy filmik na niepubliczne.
Postaram się wrzucać ciągle filmiki właśnie, ale nie wiem właśnie, czy
Kilka odcinków. Znaczy, no, pierwszy sezon, że tak powiem, sezon, bo to są nawet nie sezon, dwa odcinki, które mi to słowo weszły z e, walki gigantów stali.
zdążę cały czas wrzucać filmiki.
To, to wziąłem też na niepubliczne, nie?
Ale postaram się ciągle wrzucać filmiki.
Będę robił reakcję na swój pierwszy filmik na YouTubie. Więc no, mam nadzieję, że wyjdzie, nie?
No i tyle. Może jeszcze jakiś nawiążę.
No, mam wyjdzie. Nie będę śmiał, albo się nie będę śmiał, oglądam kilka razy.
Sorry, że nie?
To w tamtym, czy jeszcze w tym poprzednim roku.
Mm.
Próbowałem nagrać reakcję z siostrą, ale nie chciało mi się w końcu wrzucać. Bo zbyt głupie to było. Wstyd było pierwszy odcinek. <laughs> Jeszcze, kurde, żądałem, nazywałem się, jak się nazywałem, muszę przypomnieć potem. Próbujemy znowu, znowu, czy może idziemy na multiplayer? Zastanawiam się to ciągle. Dobra, raz na multiplayer pójdziemy. Idziesz. To by inny.
Pierwsza runda, o nie, o nie, o nie, o nie.
Dawaj. <clears throat>
Może mnie nie spali. Oba
Przegrasz mu się teraz, ale może wygrać, więc nie będę się nastawiał, że wygram od razu, nie? Jakimś cudem.
No dobrze, żeby mnie nie spalili, chociaż nie wiem.
Sparta.
Bałwan jeszcze przetrwał.
No tak. Chyba ma więcej życia, czy on wali mocniej po prostu, bo nie wiem w sumie. Gdybym go obalił na ziemię, byłoby cudownie, bo umiem. Nauczyłem się. Kurde, czemu go nie kopiesz dobrze? Oj, czuję, że to przegram. Jeszcze jedno uderzenie nie padam chyba raczej.
Czego nie spychacie, pacany?
Ale patrzcie, jak bloki robi ładne.
Uff, przetrwałam.
Nie przytulajcie się tak, chłopaki. Jak dostanę w pysk, leżę. Kurde, nie wierzę.
Dobra, sorry, ale no ogólnie to mój brat nagrywa znowu jakiś filmik dzisiaj.
Ajajaj. Przyda się na całą noc zostawić. No.
Ale dobra, nagrywamy. No, może jutro nagram jakąś szybką piosenkę, gdzie wiecie tyle.
Kurde. Ja się zastanawiam, czy robić w ogóle ten odcinek, czy kurde jednak wytrenować trzeci odcinek. Kurde, jednak myślę, że trzeba byłoby go wytrenować, ale chcę żeście w końcu zobaczyć, jak wygląda zdobycie następnego levelu. No. Ale dobra, tam.
Staram się wrzucać dzisiaj.
Lecimy, myślę, z tą, tą laską zaraz.
Bo tak jestem ciągle.
Jeszcze tylko ten.
Dzięki.
Spróbujmy tutaj jeszcze ten robić punche.
No zobaczymy ogólnie. Nie jestem na sto procent.
Już mam wrażenie, że on teraz coraz częściej bije tymi walniętymi rękami. Wolonymi.
Nie jestem na sto procent pewny, ale postaram się nagrać.
I to mnie wkurza. Bo mógł walić nogami.
Czemu to robię za to?
A, możemy znaleźć, zmienić nazwę swojego klubu, co tu widzę. A nie, tu jest tak, zmień nazwę.
Ja mam przetrwałą Nie jest aż tak dobra, ale chociaż trochę.
Gym albo menażer. Trzeba mieć kasę, się nie chce. No to nie będziemy zmieniać nazwy i tyle. Będziecie wymyślić nazwę dla ludzików.
Nie chcę do tej paszczy się wejść.
Tak, nie wiem, czy to mówiłem za pierwszym odcinkiem.
Kurde, no.
Wymyślajcie nazwy dla ludzików, to może będę tworzył ludzików fajnych, no. Bo będziecie chcieli, to właśnie proszę pisać swoje imię i nazwisko, albo imię i wymyślone nazwisko.
Dobra, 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 trudna próbeczka, nie obraziłem się.
Nie musi być wasze nazwisko i tak dalej. Po prostu będę was stworzył. Ja już bardzo dużo siłownię, to myślę, że spróbuję z was wszystkich najbardziej lajkowany komentarz. Chodzi o to, żeby imię było, a nazwisko już było, no może imię możecie wystawiać prawdziwe, nie? Tylko byleby nie nazwisko nie było e, prawdziwe.
Ile ludzi umiera w ogóle?
No. No potem, skoro jest tak was mało, to możecie pisać te komentarze z imieniem i nazwiskiem, to ja będę to naprawdę was starał stworzyć, nie? Nie ważne, czy dziewczyna, czy facet, jak z tego co widzę, to... E, to nie ma bardzo różnicy. Jak chcecie jeszcze, to <laughs> możecie powiedzieć, czy chcecie być bardziej takim,
Trzy osoby może wygrały. Proszę, szybko, szybko! osiem, siedem, sześć, pięć, cztery.
czy... O kurde.
Dobra, bo ja nie chcę umrzeć. Dobra, wygraliśmy już. Aha.
Coś tu jest nie tak. Czemu mam tylko sto sześćdziesiąt tylko?
Dobra, to ja z wami dzisiaj jeszcze nagram piosenkę Dzięki Jenny.
Halo, halo, halo? Czemu nie stworzyć takiego słabego?
Jak mój brat skończy nagrywać, a teraz to jeszcze ten. On, we dwójkę jesteśmy typie?
O. Resuma? Co to znaczy?
Typiara, przepraszam, zobaczymy, kto wygra. Rewanż.
Dobra, ale zobaczymy. No, no widzicie? Coś...
No.
A, tu się to zmieniało, tu jest ten przecież. Piszcie, jak chcecie być wysocy może nawet. I czy chcecie być tak do krzeni, czy chcecie być bardziej tacy, czy bardziej tacy może. Wszystko zależy od was, nie? To myślę, że... Wiecie co, trochę żałuję, że zrobiłem siebie takiego.
Za trzecim razem trafiłem
W sensie tak... Wielkiego. <laughs> Co nie wiem. Ale w sumie wszyscy są źle.
czarnego kota, Dobra, dzisiaj to już przegram, przykro mi.
Białego kota.
Ja to myślę, że to drzewo wejść, to bym nie umarła.
Dobra, trzeba go trochę potrenować. Te punche, myślę.
Ale tak, chyba umrę.
Znowu chyba, bo nie wiem, czy już zacząłem trenować, czy nie w końcu. Yy, no, pięć siedem. Chyba zacząłem w końcu trenować, nie? Czy skończę tak szybko? Dobra, czy trzeba będzie gdzieś tak kopniakiem, myślę, potrenować?
No dobra, umrę.
<clears throat> Znowu?
Albo i nie, proszę, zróbcie to dla mnie, żebym nie umarła.
Nie wiem, czemu tych high kicków nie chcę robić.
Proszę.
Jeżeli wiecie, to mi piszcie, nie? No bo ja też nie chcę, nie wiem, nie, nie znam się na tym bardzo.
No. Nie, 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 nie.
Jest, nie, no w sumie... Kurde, muszę się podłożyć w angielskim.
Dobra, jest, wygrałam to już.
Z tą dziewczyną.
Nie za bardzo rozumiem. A, wiem, ja wiem, jak to mogę sprawdzić. Bo ten gość ciągle wali ten kiki, nie? Ten. Więc tak, on ma tutaj po prostu osiem zero i low kick.
Dobra, jeszcze jakieś trzy, dwie rundy, bo ile już to nagrywam? Dopiero
A to jest tank daj defense, czyli się bronienie przed obaleniem.
to czterdzieści minut maksymalnie to nagramy, mamy osiemnaście procent.
Co to rozumiem. Się mi opłaca. Jak on to ma? Punch trzydzieści, czterdzieści, sto, osiemdziesiąt, czterdzieści. A, dlatego on kopie głównie ten, bo on nie ma w ogóle punchów w ogóle. Low kick ma czterdzieści. Oddam sobie też low kick czterdzieści, myślę. Elevance mam prawie na zero, więc też tak zostawię.
Najlepiej wchodzić na najwyższe budynki.
Kicks, Kiki dams, dobra, ja przesadziłem. Kiki dams na czterdzieści. Low kicki czterdzieści pięć. Knees na czterdzieści. Punch na czterdzieści pięć. Będzie wtedy głównie walił te kopniaki, nie?
Ktoś mi pomógł wejść na tą flagę.
To jest czterdzieści pięć może zrobię. Ten punche. Ta. A tutaj dalej coś jest? jeden trzy distance też. Get off the ground. Zaraz zobaczymy, jak on ma.
A nie, dobra, wygramy to już.
Może jak to obczaję sam, to będzie dobrze. On ma tak. Tamten ma get off the ground. Może to to zmienia? Clinch. Distance.
Widzicie? Dobra, jestem już to w miarę.
Kurde, muszę to ogarnąć jeszcze.
Nie pójdę na najmniejszą rzecz ogólnie, bo przegram. Więc pójdę na naj, naj, największy, najbardziej wam polecam.
A trzyma na clinch. Jedyny submit są. Ale tu myślę, że sobie zrobimy więcej na clincha.
Kurde, tu nie ma naj, największej rzeczy.
Tutaj, kurde, to trzeba dobrze obczaić, a ja tego już nie ogarniam. Widać.
Dobra, mi kolega wysłał snapa.
Tak myślę, że zrobimy sobie jedenaście może.
Kurde, pięć sekund, nie wiem, czy zdążę.
Możecie mi doradzić, ile, jak mi pasuje do mojej postaci, dobra? Też będę bardzo wdzięczny.
Baba, bo mnie zwalisz!
piętnaście. Dam dwadzieścia pięć, kurde, dwadzieścia może. Submit. Distance oczywiście, get off the ground ma zero. Tutaj dam
Dobra, to przegrałem.
czterdzieści, się postaram czterdzieści pięć dać, takie. czterdzieści siedem, tam sobie czterdzieści pięć. O.
No jaka baba, popchnęła mnie.
Dałem też dziewięćdziesiąt pięć może.
Dobra.
A dałem setkę, niech będzie. Tutaj ten.
Dobra, widzowie, to był taki krótki filmik.
Tutaj mam, tam mam, u niego mam low kick, ale to
Lecę, jeszcze dzisiaj dla was nagram nutę, jak śpiewam. Pierwszy raz wam coś zaśpiewam.
możecie mi doradzić, czy będzie balans może defense, takiego, bo nie wiem, co to w ogóle znaczy.
Więc no, żegnam się z wami. Do widzenia i może jeszcze jakiś film na śpiewam.
Two one off attack, ble ble, no D, D, D.
Nagram może jeszcze jakiś film.
A balance defense that increases all defense by a small more.
No i nagram na pewno dzisiaj.
Dobra, tam bierzemy to, <laughs> co tu mam, to znaczy.
Śpiewam, nagram, więc spoko.
On ma mało tego.
No, więc
Tamten, więc też mu dam dziewięć temu gościowi.
see you nara, nara, nara.
Mam nadzieję, że to pomogło.
No.
Przestań gadać ciągle nała, bo mnie wkurzasz. Dziękuję.
No.
Myślę czegoś na złość, naprawdę.
Nie, wstawiam w kolejny filmik.
Się boję, że jak będę wycinał, to źle zrobię, więc nie chcę mi się wycinać po prostu. Siemaneczku, widzowie. Zapomniałem. Muszę oddzielnie teraz trenować. Kiki i tak dalej. No i u niego muszę trenować, to jest bardzo długie u niego, mnie to denerwuje trochę. Dobra. Jeszcze zastopuję. Będziemy mieli jeszcze jedną walkę, myślę. Z tą dziewczyną, która mi się rozwaliła. Spróbujemy wygrać tym razem. Właśnie wracając jeszcze do tego, żebyście mi wysłali, no, piszcie mi, czy bardziej się widzicie w stylu y, bardziej takiego typowo boksera, że tylko rękami, czy bardziej właśnie takiego, jak to się nazywa taka osoba, która kopie nogami.
Cały dzień chodzi.
Nie pamiętam. Albo, albo czy osoba, która bardziej nogami.
Cały dzień.
No.
Znowu nagrasz filmik?
Czy os- właśnie tymi, y, czy, czy osobami, które bardziej defense, defense, wiecie, obrona, obrona. No. Dobra, lecimy tu walkę. Odcinek będzie trwał chyba czterdzieści minut prawie. Się, bo nie, nie wiem, to naprawdę tutaj nie ma dziewiętnastu minut, tylko będzie o wiele, wiele więcej. Bo ktoś, kto się nazywał Boss, wyłączy mi telefon w trakcie nagrywania. Jak się wyłączy telefon, to się <laughs> resetuje.
A super! Wow, mega! Wow, mega!
Nie denerwuj mnie. Się resetuje. Gówno walone. Się wkurzyłem. Tylko na nią. Dobra, zobaczę, czy to działa. Te ustawienia, co zrobiłem. Jak nie, to mi proponujcie dalej. Możecie mi proponować, co mi się opłaca do mojego gościa. Wiecie, jak chcę, żeby było taki wyśrodkowany mimo wszystko. Więc mówcie mi, co się opłaca trenować. No, jedna wygrana, dwie przegrane, więc <laughs> nie jest to źle chyba. No i kurde. Chcę mieć jaką obronę, mi się bardziej do niego opłaca, jak widzicie. Co się bardziej opłaca mi inwestować. Jeżeli się na tym dacie, nie? O, śpierć dostanę.
Halo?
Jakiej wolnie uderzyłem prawie.
Cześć, Tajemniczy.
W sumie jest dobrze. O, walnią, walnią.
Co robisz?
Dobrze, wygrałem! Wygrałem!
Słucham?
Wiemy! Przestaniesz gadać, bo nagrywam? On chyba nie chce być na YouTubie, co? Bez mózgu.
Słucham.
Myślę, że obalenia mi się opłaca, nie?
Zacina cię.
Czy nie, czy, chyba mi się opłaca obalenia inwestować, nie?
Tak.
No.
No jak chcesz, to możemy podpisać.
Tarama. Spróbujmy fighter, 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 nie?
Aha.
Słucham.
E, Big no, Small oczywiście, nie? pięćdziesiąt kafli.
Co robisz, Erik, teraz?
Okej.
Co robisz teraz?
Hej, miśki. Cześć wszystkim.
Tak, ja wiem, bo widziałam ciocię, przyjechała do nas.
O kurde.
No, była ciocia na chwilę tutaj.
Kurde, brakuje nam jeszcze trzech osób. Pobieracie grę. Może będzie nam fajniej razem, raźniej.
Wiesz co? Nie wiem. Pojechała gdzieś z moją mamą.
No, no, no.
I jutro ciocia mówiła, że wróci chyba.
Kurde, wiecie co?
Mhm. Mhm.
Bo za mało osób jest.
Okej.
Podoba mi się to. Myślę, że ten pierwszy w... Ten B Sadie wygra, bo tak wygląda, jakby miał wygrać. Kurde, widzę, że mało osób coś chce iść, więc...
Co tam jeszcze powiesz?
Nie.
Słucham.
Czy on wyszedł w tym momencie, jak chciałem, czy nie?
Dobrze. Dobrze. Tak, jutro też pogadamy.
Chyba wyszedł, jak chciałem.
Naprawdę?
No dobrze.
<laughs>
Yy, wait, next fight. Wait. Wiesz co, jego też możemy dołączyć do tego Smile, co? A nie, nie możemy, to źle wyglądało. No chwilę, w takim razie go tutaj nie będzie już z nami?
Co mówisz?
Jest, jest. Dobra, nagraliśmy tu walkę, więc koniec odcinka. Następnego, do zobaczenia i cześć.
Za niedługo się, Erik, zobaczymy.
Yo.